Pokażę Wam, jak zrobić szybki placek, taki do kawy, którą macie za półtorej godziny na przykład. W tle już mam włączony i buczy piekarnik, bo mój tak buczy dziwnie. Temperatura sto siedemdziesiąt stopni i się, nim przygotujemy wszystkie składniki, nam, y, tutaj nam się już ten piekarnik ugrzeje. Co potrzebujemy? Trzy lub cztery jajka, w zależności od tego, jaką dużą blaszkę wykorzystujesz. Ja mam taką blaszkę, czyli potrzebujemy, ja robię trzy jajka, półtorej łyżeczki proszku do pieczenia, mam y, mąkę bezglutenową, różową, drugą mąkę bezglutenową, kukurydzianą, cukier, cztery jabłka już obrane i cynamon, bo robię to z jabłkami. Czyli wbijamy całe jajka. Oczywiście wiem, zaraz ktoś powie, że powinnam wybić to na miseczce. Ja nie mam w zwyczaju, mam sprawdzone jajka, dostawcę mam sprawdzonego, ale jeżeli nie macie kogoś sprawdzonego, kto Wam dostarcza jajka albo od kogo kupujecie te jajka, to yy, wybijajcie najpierw na miseczkę. Oczywiście trzeba jajka wcześniej umyć. Ja mam tutaj taką miseczkę na odpady, bo wrzucam, wyrzucam to później na kompostownię. Wbijam jajka i wsypuję. Ja nie lubię dużo słodyczy, więc pół szklanki, o, trochę mi się więcej wsypuję i ubijam to wszystko mikserem, więc to sobie tu ubijemy na taką piękną pianę. Jak nie masz takiego miksera, to oczywiście, słuchajcie, można ubić taką trzepaczką, którą kiedyś się trzepało, jeżeli nie masz, tak? Też można tak ubić. Taką pianę dodajemy do tego teraz mąkę. Ja tutaj tą ryżową dodaję. Tak, yy, trzy czwarte szklaneczki. Nie, nie, tej dam, ryżowej dam całą. O, może tak zrobimy dzisiaj. Ryżowej całą. Teraz półtora szklan-, półtora łyżeczki, yy, tu już mam od, odmierzone proszku do pieczenia. To już od razu też sobie wrzucę, bo tu już miałam odmierzone. I jeszcze pół szklanki tej bezglutenowej kukurydzianej. Nie reklamuję tu niczego, więc tylko taka była akurat. O, ona jest taka żółtawa. Ok. I też ją wsypuję.
I ubijam. To się robi takie trochę gęste. Trochę to się zrobiło takie gęste. To jeszcze, bo zapomniałam oczywiście powiedzieć, że potrzebny będzie olej jeszcze, pół szklanki oleju. Ja mam olej pierwszego tłoczenia, kujawski akurat, rzepakowy. Rzepakowy tu mam. Te pół szklanki wlewam, czyli sto mililitrów. I jeszcze, jak macie jogurt, to możecie jogurt wlać. Jeżeli nie macie jogurtu, to można mleko wlać. Ja mam mleko akurat takie tutaj łaciate i wleję też pół szklanki. Takie nawet z lodówki. Wszystko ubijamy. No i za długo tego nie musiałam ubijać. Mamy ubite. To jest takie luźne, jak na ciasto naleśnikowe. Możemy odłożyć tutaj. Bierzemy blaszkę wyłożoną już i wylewamy to sobie. Piekarnik nam się już tam dogrzewa. Proszę bardzo. Tutaj taką łyżeczką sobie wyciągam wszystko. Wylewam. Ok. Dobra. Wylewam równo. Mogę już te klamerki wziąć. Teraz układam poćwiartkowane jabłka. Ja lubię dużo owoców, więc układam gęsto. Ja miałam tutaj akurat cztery jabłka. Niestety jabłka są takie trochę wymieszane. Nie wiem, jak, jakoś mi tak pani w sklepie sprzedała, miał być jeden rodzaj, ale widzę, że tutaj jest jeden rodzaj, mu dużo brakuje do jednego rodzaju. I tak gęsto sobie tutaj kładę. I jest ostatni. Słuchajcie, jeszcze biorę do tego cynamon, bo uwielbiam z cynamonem. No i okej. I co ja robię? Ja robię ten cynamon tak, że biorę sitko i przez sitko sobie tutaj posypię wszystko.
Okay. W ogóle cynamon jest bardzo zdrowy, więc warto, warto korzystać. I teraz jeszcze zrobię do tego kruszonkę, bo lubię z kruszonką takie placki. Jak robimy krusz-, kruszonkę? Ok, bierzemy, ja akurat, można zrobić na margarynie, ja akurat margaryny nie mam, więc wsypuję tą mąkę ryżową, którą tu mam resztkę. To jest jakieś pół szklanki, nawet chyba mniej jest niż pół szklanki. Yy, pół szklanki, nie, trzy łyżki cukru tu by było. I do tego olej wlewam, bo nie mam. Olej, trzy łyżki. To jest naprawdę na oko moje takie, ja tutaj, ale to są trzy łyżki, bo ja już takie oko mam trochę wyrobione. Ja się śmieję, że jak taka krawcowa, to mam na wszystko wyrobione oko. Trochę tej mąki kukurydzianej tu też wrzucę, bo a chyba jednak wszystko muszę wrzucić, to jest jakieś dwie łyżki są. Ok, bo mi takie było trochę to za... O, musi się to zacząć Wam tu sklejać. A jeżeli używacie, słuchajcie, margaryny, to pół kostki margaryny, pół szklanki mąki zwykłej wrocławskiej i pół szklanki yy, cukru. I to u, u, udusimy, udusimy, udusimy i sypiemy, sypiemy. Mamy już kruszonkę, to teraz wstawiamy nasz placek do piekarnika nagrzanego na sto siedemdziesiąt stopni i na czterdzieści pięć minut. Wkładamy do piekarnika tak na środkowy, ja mam akurat na środkowym takim yy, przedziałce, ustawiamy na czterdzieści pięć minut i pieczemy. O, i pieczemy. czterdzieści pięć minut minęło, wyciągam teraz sobie tutaj i sprawdzam patyczkiem, takim zwykłym od y, szaszłyków. Sprawdzam, czy jest wszystko upieczone. I widzę, że jest wszystko suchutkie. No to koniec pieczenia. Wyłączam piekarnik. Wyciągamy placek i na deseczkę jakąś, żeby nie poparzyć blatu. No i co? Jest super. I zobaczymy. Nie będę go oczywiście na razie jadła, bo jest ciepły, a później mi żołądek nie daj Bóg wysiadł. Ale oczywiście, słuchajcie, życzę wszystkim smacznego. Na pewno placek Wam wyjdzie. Co do proporcji na zwykłej mące wrocławskiej albo jakiejś tam, no to takie same proporcje możecie dodawać, jak ja Wam podawałam na tej mące kukurydzianej. To smacznego życzę wszystkim. Wyjęłam placek z foremki i zaraz przekroimy go, zobaczymy, jak on wygląda tutaj w środku. To kroję tu przy Was, żeby nie było od razu. O.
Większy kawałek ukroję, żeby było widać, tylko wiecie, jedną ręką kroję, drugą trzymam telefon. Może być ciężko, więc robimy takie piękne zbliżenie. Pokazuję, placek jest tutaj, słuchajcie, na tej mące taki, chociaż na zwykłej mące wychodzi dużo bardziej, jakby więcej tego powietrza jest i taki jest bardziej wyrośnięty.